Witam wszystkich. Warunki polowe, za co przepraszam, niestety minus 18 na dworzu, w warsztacie nie ma jak grzebać. Dzisiaj wjeżdża monitor Dell. Uszkodzony. O, panie, panie. O, ale cóż, trzeba go rozebrać. Nawet jeszcze chyba nie złożony. Bierzemy dziada. O, zaraz niech tu nam nie spadnie to pudełko. To jeszcze jest to niezłożona noga z uszkodzoną matrycą. O, sobie zaraz rozbierzemy. O tu kurde. Tego to kotłownia, to syfu tu pełno. Gdzie on jest? Coś trzeba robić. O. Światło może trochę kiepskie, no ale nic na to nie poradzę. Co my tu mamy? Tak. Jak go się to otwiera? Śrubek żadnych. Ani młotka nie ma, panie. Tutaj. No nic, będziemy próbować go tu jakoś. O! Coś trzasnęło. Tu jakieś są. Jak to teraz robił, że to żadnej śrubki nie ma, panie. O ty. No te. Jeszcze takiego nowego nie rozbierałem. Te nowe jakieś mają inną konstrukcję. Ale wszystko musi się poddać sile. O. O. Wszystko na zatrzaskach. Już nawet śrubek żałują.
Ty. O. O. Poszło, panie. Poszło. O. I teraz tak, co my tu mamy? Tu też śrubek nie ma. Są jakieś taśmy. Ciekawe. Tu też nie ma śrubek. Tu są dwie. Tu są dwie. My je zaraz wykręcimy. O, nie ten bit. Oj, panie, panie, z tymi bitami. Wychyła się. Człowiek ma grube paluchy, to... No co on, kurde. O, ta się wykręca. Tamto może ręcznie trzeba. O, ręcznie poszła. O, dwie śrubki. I co nam to daje? Wszystko taśmą poklejone, ja pierdzielę. Jakieś... Idzie, idzie. Idzie. Co to jeszcze nie wykręciło się?
Tu jakiś ten jest. O. Taki plastikowy jakiś. A tu się jeszcze złamało. Bo tu jakiś przycisk taki plastikowy. I on nie chciał wyleźć za cholerę. A jego trzeba obciąć po prostu. I tyle. On taki, jak już wejdzie, to jednorazowy jest. Dobra tam. Niech sobie będzie z tym. Kurde bele. Drugie takie coś. Jak już wejdzie, to tylko można obciąć. Co najwyżej. O. O. Wielki monitor Della. Panie, jaka to tandeta. Ale jak pójdziesz do sklepu, to z gotówki wyskakuj. Tasiemek. To jakiś układ jest, ale jakaś plastelina, co to jest? Gąbka jakaś. O panie. Świat schodzi na psy. Nie wiem, jak długo jeszcze te mrozy będą, ale tam nie idzie nic zrobić w takie mrozy. Nawet nie widać, czy to... Nie wiem, czy to nawet jako kabel przyjmą. No dobra, mamy kawałek metalu. Sprawdzimy, czy metal. Metal. O. Złomik. Tylko jak tu teraz pojechać ze złomem, jak mnie wszystko przysypało? Tu jest kawałek kabelka. Kurde, nie ma miejsca tutaj w ogóle. Tu jest jeszcze jedna śrubka. O. Jakieś coś. A, gniazdo USB jakieś.
Hops. To jest jakaś gąbeczka, żeby nie latało. Dobra. Teraz tak. Te taśmy to do wyrzucenia. Chociaż niby one aluminiowe, może do taśmy damy. To. Dobra, jedziemy dalej. Śrubeczki. Trzeba. Jedyne co płyty były poprzykręcane. Obudowa, wszystko na zatrzaskach. Dobra, na razie tu ich położymy, bo to ładne śrubeczki, nie będziemy wyrzucali. Tu sam nie widzę, co ja robię, bo tu ciemno tego, no. Normalnie to tu mam miejsce do korowania, ale o Jezu, Jezu. Jakoś trzeba przetrwać te mrozy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu chyba będzie. A tu jest. Tu jest. Tu jest. Ten plastik trzeba wyrzucić. Wyrzuć. Plasticzek to sporo śrubek tu ma. Taka gówniana ramka. Tyle śrubek. Nie, to nie jest śruba, to jest śruba. Ale ta się nie wykręci, już się obrobiła. Takie śruby. O panie, to nie jest śruba. Niech ja tu do światła to wezmę. O. Tu nie ma, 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 tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Jedna została, ta co się obrobiła, ale ja nie wiem, czy ona w ogóle drgnie.
Rwie jej pan panie. O! Tego było trzeba. Tak, i ta jedna została. No i co z nią? Może pójdzie z tym kombinerkami, może pójdzie. O, poszła. O. O. Następny plasticzek. Tu za bardzo dużo miejsca nie mam. O, śrubka jest tu zamaskowana, panie. O. Jeszcze gdzieś jakaś zamaskowana? Nie ma. O, tu jest. I tam jeszcze będzie jedna. Tu. O. Co ona nie chce odejść? O. Tu jest pasek LED. I złomik. Złomik. To śmieci. Ona jest przykręcona. Chyba tylko na te paski. Przyklejona czymś jest. O. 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 O, ładny paseczek LED. O. Co my tu więcej mamy?
Zatrzaski znowu. Ani tu narzędzi. No ale coś trzeba robić. Tam to nie da rady, bo ręce uświrkną. A w tym w rękawiczkach ja nie umiem robić takich rzeczy. Dobra, ten bokiem mamy zrobiony. Z tego boku trzeba to. O. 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 O, już lepiej. Już tak nie pręży. O. O. Cykuś. O. Tu mamy matrycę z plastikiem. Łożysz ty. Tak, matryca z plastikiem, to jakaś folia. Jeszcze jedna folia. A tu będzie chyba pleksa. Pleksę staram się zostawiać, bo pleksa to nie są tanie rzeczy. O! O! Złomik, o kurda, ciężki całkiem kot. O, a pleksa będzie potrzebna. Pleksę się zostawi. O. To wszystko do wywalenia. No i o tyle to zbiórki. Jedna płytka, druga płytka, wszystko skąpe jakieś takie. Najbogatsze to ten pasek LED chyba. O, i takie to. Chyba wrócimy do korowania, bo to Nie ma miejsca tu na rozbiórki. Dobra, zrobiłem co mogłem, gdyż takie warunki na dworzu. Nie mam ocieplanego warsztatu. Może kiedy będę miał. No. Pozdrowionka dla wszystkich i ciepło się trzymajcie, bo mróz jak cholera. Nara.